Nie sposób pogodzić się z tym, że już nigdy nie usłyszymy jej głosu. Nagranie udostępnione po śmierci Asi Kołaczkowskiej łamie serca na pół. Cześć, jestem Alicja i witam Was na kanale Alicja Plotki Gwiazdy. Dzisiaj chcę zabrać Was w podróż pełną wzruszeń i wdzięczności ku pamięci Joanny Kołaczkowskiej, która była światłem dla milionów z nas. Jej śmierć wstrząsnęła nie tylko światem artystycznym, ale całym krajem. Joanna Kołaczkowska odeszła 17 lipca, w środku nocy, przegrywając nierówną walkę z nowotworem mózgu. Zmarła w wieku 59 lat, w spokoju, bez bólu, otoczona przez najbliższych. Dla jej przyjaciół, współpracowników i fanów to był cios, który trudno ubrać w słowa. Na oficjalnym profilu artystki pojawił się poruszający wpis: z ogromnym bólem i smutkiem zawiadamiamy, że odeszła Joanna Kołaczkowska. Przyszło jej zmierzyć się z najgorszym i najbardziej agresywnym przeciwnikiem. Walczyła dzielnie, z godnością, z nadzieją. My razem z nią. Wyczerpaliśmy wszystkie dostępne formy leczenia. Wierzyliśmy w cud. Cud nie nastąpił. Asia była sercem kabaretu Hrabi, ale też czołową postacią polskiej sceny kabaretowej. Przez lata bawiła nas do łez i wzruszała do głębi. Jedną z jej najbardziej rozpoznawalnych ról była postać w improwizowanym serialu Spadkobiercy, gdzie dzięki ogromnemu talentowi i poczuciu humoru potrafiła stworzyć postać, która nadawała sens całej fabule. Była nie tylko aktorką, była symbolem pokolenia, ikoną sceny, osobowością, której nie da się zastąpić. Po informacji o jej chorobie cały kraj zamarł. Rak mózgu, niezwykle trudny przeciwnik, nie dawał jej ani chwili wytchnienia. Mimo to Asia walczyła do końca, z niesamowitą siłą i pogodą ducha. 3 lipca o godzinie 12:00 zgodnie z apelem Dariusza Kamysa odbyła się ogólnopolska modlitwa o zdrowie dla Joanny. Tysiące ludzi po cichu wysyłało dobrą energię, nadzieję, intencje. Nikt nie chciał się pogodzić z myślą, że jej może zabraknąć. Wraz z odejściem ACI media społecznościowe zalały wspomnienia, wpisy, zdjęcia. Kabaret Młodych Panów, Kabaret Nowaki, Agata Młynarska, Anna Mucha, Kuba Badach – wszyscy oddali jej hołd, podkreślając, jak wielką pustkę zostawiła. Wśród tych wielu głosów pojawiło się jedno nagranie, które poruszyło ludzi w sposób szczególny, wspomnienie opublikowane przez Filipa Cembale, artystę, twórcę, przyjaciela Joanny. Filip był związany z Asią przez lata. Razem tworzyli serię filmików, w których Kołaczkowska wcielała się w rolę jego cioci pełnej ironii, ciepła i absurdalnego poczucia humoru. Te nagrania bawiły tysiące, ale dziś po jej śmierci niosą dodatkowy ciężar emocjonalny.
W dniu jej odejścia Filip zamieścił kolaż najpiękniejszych momentów o wspólne śmiechy, dialogi, żarty. W tle słychać do widzenia ja, pożegnanie, którym zwykle kończyli swoje filmy. W opisie do wideo Filip napisał słowa, które trudno przeczytać bez łez. Są ludzie niezastąpieni. Narodowa gilerko radości. Przyjaciółko w saudade. Stoliko skromności. Śniłaś mi się dzisiaj, kazałaś przekazać. Dziękuję za ten sen. Ten dzisiejszy i ten, który śniłem dzięki tobie przez ostatnie lata. Każde słowo, które ocierałoby się o sens tego pożegnania, mnie omija. Każde, które chce być wyznaniem tego, jak bardzo jesteś kochana i niezastąpiona, o jest za ciasne. Asiułko, do widzenia ja. W imieniu swoim i narodu, który swoim nieludzkim talentem zapraszałaś do radości przez lata, dziękuję, że nam się przytrafiłaś. Nie sposób tego skomentować. Można tylko słuchać, patrzeć i pamiętać. Joanna Kołaczkowska była nie tylko artystką. Była naszym lustrem, w którym mogliśmy się przeglądać z uśmiechem. Dawała nam radość, kiedy najbardziej jej potrzebowaliśmy. I chociaż już jej nie ma, jej śmiech, jej twarz, jej energia zostaną z nami na zawsze. Jeśli i ty śmiałeś się kiedyś dzięki ACI, zostaw komentarz i podziel się wspomnieniem. Subskrybuj kanał Alicja Plotki Gwiazdy, żeby razem pielęgnować pamięć o tych, którzy rozjaśniali nam codzienność. Dziękuję, że jesteś.